For Street. Poznamy teraz dzieci warszawskiej Pragi. Zapraszamy.
Wszystkie dzieci chcą być kochane, chcą mieć tatę i mamę. Wszystkie dzieci chcą być kochane, chcą mieć tatę i mamę, chcą
Fundacja Po Drugie wspólnie ze Świetlicą Mały Książę na warszawskiej Pradze realizują projekt Hope for Street. W ramach tego projektu powstał teledysk i powstaje także płyta. Płyta jest wykonana przez dzieciaki. Dzieciaki same napisały teksty, bardzo ciężko nad tym pracowały i mamy taki pomysł, żeby ta płyta była też drogą nie tylko do rozwoju tych dzieciaków, ale także do pewnej przyjemności. Bardzo chcielibyśmy zebrać pieniądze, dzięki którym nasze dzieciaki ze Świetlicy Mały Książę będą mogły wyjechać na super ekskluzywną wycieczkę, żeby w końcu w ich życiu wydarzyło się też coś naprawdę kolorowego i niespodziewanego. Marzymy o tym, żeby wyjechać do Disneylandu.
Wszystkie dzieci chcą być kochane, chcą mieć tatę i mamę, chcą budzić się przy nich nad ranem. Dajmy dzieciom ten prawdziwy nie sierocińca, zimną ścianę. W takim gronie się usiedliśmy i wymyślaliśmy różne takie.
Robimy na świetlicy na przykład zajęcia socjo. No teraz jak takie zajęcia, na przykład, że malujemy, rysujemy.
Jest co robić, nie tak jak na przykład na podwórkach niektórzy e, są, są dzieci w naszym wieku, które po prostu już biorą się za narkotyki, bo nie mają co robić.
Bo w domu to tylko gram na komputerze i nic innego.
I chodzimy na te zajęcia, żeby się nauczyć ze sobą, no, współpracy.
Na socjoterapii mówimy o swoich uczuciach i jak się dzisiaj czujemy, co dzisiaj robiliśmy, takie różne.
Nie popełnić samobójstwa albo coś takiego po prostu.
Od miłości do chytrości, złości, nienawiści i zawiści. Dzieci porzucone pragną być ocalone. Czują, że nie liczą się w tym świecie. Są naszej miłości, wy dobrze o tym wiecie. Od miłości do chytrości, złości, nienawiści i zawiści. Dzieci porzucone pragną być dziś ocalone. Czują, że nie liczą się w tym świecie. Chcą naszej miłości, wy dobrze o tym wiecie.
Najfajniejsze jest to, no najfajniejsze są koncerty, gdy mamy próby, no jak śpiewamy, to jest najfa- najfajniejsze.
Uważam, że człowieka nie można zmienić, trzeba w nim obudzić potrzebę do zmiany. Ja robię to na przykładzie własnego świadectwa i jakby staram się dzieciom przekazać ideę, że każdy z nas ma talent, każdy z nas ma pasję, marzenia i nie marzy się o marzeniach, tylko się marzenia realizuje i spełnia. I to jest możliwe. Pragnę im pokazać alternatywę w, w tym świecie, gdzie one są, bo tutaj nigdzie nie widziałam na przykład tyle osób z chorobą alkoholową jak na Pradze. I nie dziwię się, że można się zdołować takim środowiskiem, gdzie, gdzie większość rodzin po prostu nie dba o te dzieci i, i te dzieciaki od dziecka słyszą, że są beznadziejne, że, że nic w życiu nie osiągną. Ja po prostu ruszam z odsieczą, żeby, żeby one uwierzyły w siebie przede wszystkim, bo jak uwierzą w siebie i, i zaczną się realizować, to potem już jakby poradzą sobie w życiu.
Wszystkie dzieci chcą być kochane, chcą mieć tatę i mamę.